Wybiła godzina audycji Bezpieczna Przystań, audycji, która powstaje przy współpracy ze Stowarzyszeniem na Rzecz Pomocy Dziecku i Rodzinie dla Rodziny, a to stowarzyszenie znajduje się w Częstochowie przy ulicy Sułkowskiego 9. Przy okazji zachęcam odwiedzić też stronę internetową tegoż stowarzyszenia. Dziś czas na trzecią i zarazem ostatnią audycję z cyklu rozmów uniwersyteckich, w czasie których z różnymi gośćmi poznajemy ofertę dydaktyczno-naukową Uniwersytetu Jana Długosza, na kierunku, którym kształcą się przyszli pedagodzy, jak też chociażby na co dzień pracujący w stowarzyszeniu asystenci rodziny. Dziś rzecz będzie o pedagogice specjalnej.
Doktor Anna Banasiak, pełnomocnik dziekana do spraw kierunku pedagogika specjalna. Z zawodu jestem także pedagogiem specjalnym, absolwentką Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie. W związku z powyższym, no rzeczywiście myślę, że wiele będę mogła na temat tego kierunku, który od całkiem niedawna w Częstochowie u nas tutaj na uczelni jest, Państwu powiedzieć.
Pani profesor, zatem czym jest pedagogika specjalna?
To taki kierunek, może w kontekście tutaj naszym uczelnianym, który całkiem niedawno rozpoczęliśmy, a mianowicie mamy studentów pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego roku, a zatem dopiero za rok, w przyszłym roku będziemy mieć pierwszych absolwentów w kierunku pedagogika specjalna. To kierunek pięcioletni. To nie tak jak na kierunku pedagogicznym mamy licencjat, tak, 3 lata i drugi stopień. Tu mamy, podobnie jak chociażby na psychologii, mamy kierunek pięcioletni, magisterski. W naszej ofercie mamy dwie specjalności, tak, czyli dwie jak gdyby takie subdyscypliny pedagogiki specjalnej, a mianowicie edukacja i rehabilitacja osób z niepełnosprawnością intelektualną, czyli taka starsza nomenklatura to oligofrenopedagogika oraz resocjalizacja osób niedostosowanych. Oczywiście gdzieś w planie, gdzieś w takim myśleniu, może moim osobistym, życzeniowym jest to, żeby pojawiło się jeszcze więcej tych jak gdyby możliwości wyboru, tych specjalności. Widzę raczej, rzekłabym, konieczność wprowadzenia takiej specjalności o nazwie edukacja i terapia osób ze spektrum autyzmu, tak, z uwagi na, rzekłabym, Konieczność, tak, z uwagi na to, że coraz częściej tak mamy uczniów z rozpoznanym spektrum autyzmu w szkołach ogólnodostępnych i zwyczajnie brakuje po prostu specjalistów, którzy mogliby pracować, pomóc po prostu tym dzieciom, młodzieży. Także chciałabym może powiedzieć tak, to jest wyjątkowy kierunek i wyjątkowe osoby trafiają na ten kierunek, bowiem te osoby wyjątkowe będą pracować z wyjątkowymi osobami. Także to jest wszystko obarczone dużą oczywiście odpowiedzialnością za drugiego absolutnie człowieka, ale też mam takie poczucie, ale też i wiedzę od obecnych studentów pedagogiki specjalnej, że bardzo dobrze i miło się studiuje ten kierunek. Mamy mnóstwo praktyk zawodowych na każdym etapie w zasadzie szkolnictwa, czyli w przedszkolach, czy ogólnodostępnych, integracyjnych, specjalnych, ale także i w szkołach, także na każdym jak gdyby tutaj etapie, ale też, co jest też wartością tutaj absolutnie dodaną, wykładowcy to nie tylko badacze, naukowcy, ale także i część z nich, czy rzekłabym nawet znakomita większość, to także i praktycy. A to absolutnie przemawia do studentów.
Już w samym tym słowie pedagogika specjalna można wyczuć taki element niezwykłości. To tak jak pani powiedziała, nie każdy jest w stanie studiować ten kierunek. Tu nie mówimy o jakiejś selekcji, o jakimś wyborze. To każdy z przyszłych pracowników musi, młodych ludzi dzisiaj musi czuć w sobie to coś, prawda? Jakąś empatię do drugiego człowieka, charakteryzować się jakimiś, ja się nie boję użyć tego sformułowania, szczególnymi cechami, żeby spalać się dla innych. Nie wiem, czy to jest dobry kierunek myślenia, czy troszeczkę błądzę. Jeśli tak, to proszę mnie wyprowadzić.
Nie, nie, absolutnie pan nie błądzi. Jest rzeczywiście tak, prawda? Na pewno taką cechą absolutnie nadrzędną to prócz kompetencji absolutnie takich zawodowych, szerokiej wiedzy z zakresu różnych dyscyplin, tak, jaką posiada taki absolwent pedagogiki specjalnej, to rzecz oczywista z zakresu pedagogiki, z zakresu samej pedagogiki specjalnej, czyli metodyki pracy, to także wiedza bardzo bogata, tak, w kontekście zagadnień psychologicznych, medycznych, etycznych, prawnych, więc to jest wszystko bardzo, bardzo istotne. A ta charakterystyka rzeczywiście tych pedagogów specjalnych, ona pokazuje no właśnie tą empatyczność, to jest z pewnością cechą taką ważną, jest nade wszystko cierpliwość, bo przecież rzeczą taką chyba naturalną jest to, że jeżeli wkładamy swój wysiłek, nierzadko serce przecież, w naszej pracy zawodowej, to chcemy widzieć Efekty tego naszego działania. Tutaj może być bardzo różnie, prawda? To nie jest tak, że od razu je widzimy, tak? Bo pracujemy z dziećmi chociażby z niepełnosprawnością intelektualną, gdzie no, musimy trochę dłużej poczekać na ten rezultat taki absolutnie widoczny. Więc takie cechy osobnicze, charakterologiczne no, są takie wyraźnie inne i bardzo ważne w kontekście pracy właśnie z uczniami ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Może jeszcze bym dodała, że to jest taki kierunek też, gdzie absolutnie absolwenci tego kierunku nie mają żadnego problemu ze znalezieniem pracy zawodowej. Dlaczego? Dlatego, że wyraźnie po prostu poszukiwani są na rynku pracy, bowiem chociażby wiemy o tym, że wprowadzana jest edukacja włączająca, tak? A zatem uczniowie, którzy niegdyś, tak, uczęszczali do szkół specjalnych, zapewne nie wszyscy i tak się nigdy nie stanie, to jest oczywiste, ale część z nich, prawda, przeszła, tak, zaspokajane tam są te potrzeby edukacyjne tych uczniów właśnie w szkołach, placówkach ogólnodostępnych. To jest jedna rzecz. Natomiast o drugiej chciałam powiedzieć, a mianowicie 1 września 2022 roku wszedł obligatoryjnie taki przepis, że w każdej placówce ogólnodostępnej, czy przedszkolnej, czy szkolnej, musi być zatrudniony pedagog specjalny. I to jest ten problem, bo niewielu ich jest. Stąd no rzeczywiście absolwenci nasi będą, bo jeszcze jak mówiłam, na razie mamy tych najstarszych na czwartym roku, absolutnie będą. Czuję się no, szczęśliwa z tego powodu, bowiem są to pięcioletnie studia i wiem o tym, że będzie praca, praca na nich czeka.
To jest kierunek bardziej dla pań czy dla panów, czy tutaj nie ma jakiegoś rozróżnienia? Kto się lepiej w tym kierunku odnajduje?
<laughs> Dziękuję za ciekawe pytanie. <laughs> To znaczy, może powiem, jak to u nas wygląda. Na tych 4 latach ani jednego mężczyzny nie mamy. Ubolewam, ubolewam. I rzeczywiście, gdy sobie myślę o moim studiowaniu pięcioletnim, rzekłabym dawno temu, <laughs> to rzeczywiście nie znajduję gdzieś tam w swojej grupie czy w innych mężczyzny. A to ciekawe, bowiem też i mówię na własnych wykładach, na swoich wykładach, że są badania naukowe, które pokazują, że mężczyzna w roli terapeuty, w kontekście akurat uczniów w spektrum, uzyskuje nieco lepsze rezultaty niż panie, więc absolutnie jest tutaj, <laughs> zapraszamy bardzo gorąco nie tylko panie, ale także i mężczyzn jak najbardziej.
Czy organizowane są takie dni otwarte, gdzie można przyjść, porozmawiać, dowiedzieć się czegoś więcej?
To już było. Mieliśmy dni otwarte, tak? I tutaj każdy kierunek jak gdyby prezentował się.
Niemniej jednak, prócz tych dni otwartych zawsze można podejść, wejść na uczelnię, tak. Myślę sobie, że absolutnie można odnaleźć osoby, które jak gdyby mogłyby przybliżyć problematykę danego kierunku. Na każdych drzwiach mamy wywieszone karteczki, na których wyraźnie jest napisane, kiedy przyjmujemy, kiedy mamy konsultacje i nie zdarzyło się i zapewne się nie zdarzy, żeby ktokolwiek nie uzyskał odpowiednich satysfakcjonujących, że tak powiem, odpowiedzi. Zapraszamy.
A jak wyglądają same zajęcia? Bo wiemy, że jest to kierunek dzienny, więc tu trzeba być już dyspozycyjnym, tak sobie przynajmniej wyobrażam, od poniedziałku do piątku, gdzieś w godzinach od rana do wieczora.
Bardzo różnie. Ten plan jest jak gdyby tutaj ustawiany. Najczęściej chyba nie jest tak, że całe 5 dni studenci studiów stacjonarnych mają zajęcia. O ile tak sobie myślę, przypominam, tak, zazwyczaj jeden dzień jest takim dniem, gdzie nie ma tych zajęć dydaktycznych. I czy koniecznie jest od 8 do 8? Bardzo różnie to wygląda, także i od semestru, i od danego roku, tak, bo o ile bodajże na trzecim roku tego kierunku jest jak gdyby największa ilość zajęć dydaktycznych, czyli bardzo, bardzo różnie. Absolutnie studenci znajdują czas na swoje aktywności, swoje zainteresowania. Nierzadko te zainteresowania łączą się z kierunkiem, a zatem aktywnie działają w zakresie wolontariatu, więc myślę, że aż tak obciążające to rzeczywiście nie jest, choć jest to kierunek praktyczny, także bardzo dużo zajęć ma formę czy to warsztatową, czy to ćwiczeniową, niekoniecznie wykładową i tam bardzo takie konkretne rzeczy, różne narzędzia, tak, czy diagnostyczne, czy metody terapeutyczne poznają studenci.
A zatem zapraszamy wszystkich maturzystów od 1 października w mury Uniwersytetu Jana Długosza w Częstochowie na Wydział Nauk Społecznych.
Dziękuję, jak najbardziej zapraszam, czekam na Państwa i do zobaczenia.
Przypomnę, że gościem audycji Bezpieczna Przystań była dr Anna Banasiak, pełnomocnik dziekana do spraw kierunku pedagogiki specjalnej w Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie. I tą rozmową, drodzy Państwo, kończymy cykl trzech spotkań, w czasie których staraliśmy się przybliżyć system kształcenia przyszłych pracowników socjalnych, którzy chociażby jako asystenci rodziny pracują w Stowarzyszeniu na Rzecz Pomocy Dziecku i Rodzinie dla Rodziny. Ta audycja na antenie Radia Jasna Góra Powstaje przy współpracy z tym stowarzyszeniem, które znajduje się przy ulicy Sułkowskiego 9 w Częstochowie. I to już wszystko, co dla Państwa przygotowałem w dzisiejszej audycji. Na kolejny program z cyklu Bezpieczna Przystań zapraszam oczywiście za tydzień.